Witam wszystkich. E, Dzisiaj chcę was nauczyć, jak segregować śmieci. Eee, oczywiście powiem tylko, co, co ja wiem, więc dobra. Mm, e, bierzecie butelkę. N- najlepiej... E, bierzemy butelkę i wgniatamy ją, żeby było więcej miejsca w śmietniku, który się tutaj znajduje, więc żeby było więcej po prostu miejsca, to zgniatamy tą butelkę. Jak, jak, jak zgnietliście, wrzucamy. Yy, kosz jest. Oczywiście my to robimy nie na segregowany, bo nie mamy tutaj żadnych innych koszów, więc, więc po prostu bierzemy to, robimy to na bio, ale no bo tutaj nie ma jakby w tym, bo my jesteśmy w takim jakby parku i bierzemy, więc dobra, nagrywa wszystko? Dobra. I bierzemy. Łatwe jest jakby co noszenie takiego, takiego kosza. Więc idziemy. Uznajmy, że tam jest nasz dom. Ta, ta altanka. To jest nasz dom i idziemy. Znaczy, no tak. I tak się, tak się segreguje śmieci. Potem przyjeżdża śmieciarka. Zabiera te śmieci, tak, tak jak ja. I wrzuca śmieci. Wiecie, jak to. I ogólnie, no tak. Cały się ubrudziłem. Yy, I yy, dobra. Yy, to jest na, już koniec tego odcinku. Yy, czekajcie na następny materiał yy, tego wszystkiego. Yy, może, jeśli zostawicie tu jeszcze jakieś dziesięć łapek, wiem, że to bardzo mało, więc yy, to, to wtedy nagramy yy, znowu z jakiegoś dwo- dworu yy, ten, yy, nagramy z większym koszem yy, ten, albo nawet możemy nawet dzisiaj nagrać nie, yy, dzisiaj, ale je, jeszcze nie wiemy, tak? Więc dziękuję za oglądanie, nagramy z większym koszem, zostawicie tu dużo łapek. A ja co? Lecę w śmieci!